Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Mamy dość nietypową zmianę na polskich pylonach w środku wakacji, bowiem ciągną nam się dalej te ubiegłotygodniowe obniżki. pięć pięćdziesiąt dziewięć w tym tygodniu to jest średnia cena benzyny bezołowiowej dziewięćdziesiąt pięć o trzy grosze taniej niż przed tygodniem. Drugim paliwem, które obniżyło swoją cenę również po raz y, pierwszy w te wakacje, jest autogaz z ceną dwa dwadzieścia siedem średnią ogólnopolską, co jest szczególnym zaskoczeniem, ale o tym y, za chwilę. Natomiast y, benzyna bezołowiowa dziewięćdziesiąt osiem oraz olej napędowy y, pozostały w tym samym poziomie, na którym były przed tygodniem, czyli odpowiednio pięć osiemdziesiąt osiem i pięć pięćdziesiąt osiem. Jeśli chodzi o autogaz, który tak nas zaskoczył, to przede wszystkim zmiana jest o tyle zastanawiająca, że w hurcie ceny tego paliwa idą bardzo znacząco do góry i ta y, obniżka na stacjach no, wydaje się być sympatycznym y, prezentem dla kierowców. Jednak pytanie, y, na ile będzie on mógł trwać długo, bowiem podwyżki, z jakimi mamy do czynienia w tej chwili, są bardzo znaczące, a specyfika logistyki tego paliwa y, no, powoduje, że y, może się to w krótkim czasie przełożyć y, na pewne stacyjne wzrosty. Pytanie, y, czy rzeczywiście tak się stanie. No, na, nadzieja kierowców zapewne jest y, jednak na tyle mocna, że stać się to wcale nie musi, natomiast y, no, wszystko wskazuje na to, że w najbliższym czasie jednak na polskie stacje powrócą podwyżki, bowiem yy, no, cały czas wszystko wskazuje na to, przede wszystkim yy, zmiany yy, tutaj na rodzimym naszym rynku w cenach hurtowych, yy, że podwyżki cen są yy, nieuniknione jeszcze w sierpniu. Wprawdzie ten poziom sześciu złotych, którego tak się Polacy obawiają, jest na razie mało realny, ale jednak myślę, że podejście ponad pięć sześćdziesiąt z całą pewnością w najbliższych dniach może nastąpić. Wprawdzie tutaj zmiany na rynku walutowym mogą wiele zmienić, bowiem ropa w tej chwili zachowuje się na tyle stabilnie, że nie powinniśmy z tej strony spodziewać się jakiegoś większego zagrożenia, no ale jak mówię, za polski rynek odpowiada również w dużej mierze waluta i tutaj możemy upatrywać przyczyn ewentualnych zmian na rodzimych stacjach. Przypomnijmy, w tej chwili pięć pięćdziesiąt dziewięć za benzynę dziewięćdziesiąt pięć i pięć pięćdziesiąt osiem za diesel, a więc bardzo blisko siebie są te paliwa. To też w wakacje zdarzało się raczej rzadko. Szacunki na przyszły tydzień ostrożnie podwyżkowe, raczej jeden dwa grosze, ale jednak w górę. Natomiast no, wszystko wskazuje na to, że autogaz, który logicznie rzecz biorąc powinien pójść w górę, może jeszcze pozostawać na tym poziomie bliskim dwa dwadzieścia siedem, dwa dwadzieścia osiem, bowiem przez ostatnie tygodnie wykazywał znaczącą niezależność względem zmian cen hurtowych.